Cześć, tutaj Kochanowskie Wiatraki. W dzisiejszym odcinku jesteśmy, jak zapewne słyszycie, co to za dźwięk, a oto jesteśmy u wiatraka pod Konstantynowem Łódzkim, u NEG Micona M700. Tutaj w poprzednim odcinku nagrywałam tutaj oto towego Vestasa V29, a tam z przodu to jest ten sam wiatrak jak tutaj. Tutaj zaprezentuję, zaraz zejdę na dół. Proszę bardzo. Dzisiaj jest dość mocny wiatr, więc to była okazja, żeby nagrać o tą turbinę. Niestety nie wiem, czy będzie słychać to na kamerze, ale jest duży wiatr. Proszę bardzo, tutaj jest oto ten NEG Micon M700. Na filmach takie wiatraki są o wiele zbyt małe, ale jak się podejdzie z nich blisko, to są przeogromne. Ja jestem współwłaścicielem oto tego środkowego. I tutaj jest ten Vestas. NEG Micon, przepraszam. Tutaj jest duże łopaty są. Gondola. One, od razu mówię, że ten ostatni wiatrak często bardzo się psuje. A Vestas tak rzadko. Najbardziej to ten ostatni jest taki. Ostatnio na to skręciły się kable u tego wiatraka. Pójdziemy za tył. Oto NEG Micon M700. Postaram się tutaj wejść. Tylko żebym nie spadł. Ojo! Tutaj może jakoś wejdę tą turbinę. O! Dobra. Tutaj jest. Strasznie wieje wiatr. Tutaj jest. Przyjechałam z rodzicami. Turbina. Podejdziemy z przodu. O.
Zaraz podejdziemy do tego drugiego i pierwszego. Tutaj proszę bardzo, piękne widoki. Ja mieszkam w tej okolicy. Nie jestem z Warszawy ani znikąd. Po prostu piękna wieś, polska piękna wieś. Tak posiedzieć fajnie przy wiatrakach i posłuchać taki fajny dźwięk. Okej. To wybieramy się do drugiego. Okej. Jesteśmy już pod drugim. Jest jeszcze w połowie. <laughs> Ale tutaj zaprezentuję wam o tegowego Vestasa V29, 225 kW, rura 30 metrów wysokości, moc wirnika 225 i ten pierwszy i ostatni tak samo. Tutaj proszę bardzo. Zaraz zaprezentuję wam o taki fajny samochód. Przyjechałam z Tajpą. Nie będę mówić inaczej. Proszę, tutaj UAZ. Nie wiem jakiego modelu, bo ja się nie interesuję takimi rzeczami, ale kurde. Fajny ten samochód. Tutaj zrobić o takie fajne zdjęcie z tym Vestasem, bo Vestas to jest moja ulubiona firma wiatraków. Negmikon też. Te wszystkie trzy wiatraki pochodzą z Danii. On, właśnie mówiłem, rzadko się psuje, ale pokażę wam. O, kręci się. Teraz podejdziemy trochę z boku. Weszłam na pole. Widzicie? Tutaj, a teraz podejdziemy trochę z tyłu. Proszę. Aha, trochę dobra, trochę nierówno, więc podejdziemy z takiego kątu, o. Teraz dobrze. Jak ja uwielbiam ten szum. Tutaj kolejny bok.
Tak jak mówiłem, dzisiaj mocny wiatr. Oj, przepraszam za palca. Dobra. Tutaj jeszcze podejdziemy. Tutaj o. Vestas V29, tak jak mówiłem. A tam ostatni, byliśmy u niego. Nie wiem, czy iść do tego pierwszego, ale to jest ten sam model, więc nie będę iść. Po prostu nagram go tutaj. Albo jednak pójdę. To widzimy się u pierwszego wiatraka. O, a tutaj jest piękny Vestas. Właśnie wybieram się, jestem w drodze. Okej, no to jak nagrywam, to teraz trochę o nich opowiem. Jak byłem mały, to te wiatraki mnie interesowały. Pierwszy raz, jak je zobaczyłem, jak jechaliśmy tam do znajomych, kiedyś byłem jeszcze bardzo mały, miałem jakieś 5-4 lata. Więc teraz bardzo polubiłem wiatraki. Nagrałam taki króciutki filmik o moich modelach, takich Vestas i Enercon, bo Enercon to też jest moja druga firma ulubiona wiatraków. Dzisiaj strasznie wieje wiatr. Nie wiem, czy będzie mi przerywało podczas montowania filmiku, bo ja nie mam takich wypasionych komputerów, tak jak teraz youtuberzy mają. Więc ja to na telefonie zrobię. Więc po prostu zrobię to przy aplikacji InShot. Tutaj pierwszy wiatrak. Teraz ręka mnie trochę boli od tego trzymania telefonu, więc zobaczymy się u wiatraka. Okej, zajęło mi to chwilę. Teraz idziemy na górę. To są strome schody. O! A wejście jest ciężkie. O! Proszę. Wiatrak. Ten sam jak ostatni, czyli tamten. Piękne dwa wiatraki. Vestas i Megmikon. M-Mikon, przepraszam. Nagram. O, osa. Jak ja nie znoszę os. Ja naprawdę się nich boję. Okej.
Tutaj ten Micon. Tył. To jest inna blacha taka. A jak tam zobaczycie, to tam jest wiatrak w Kazimierzu. Tutaj jest taka tablica. Krzysztof Hondzel. To jakiś. I przepraszam za moje palce, jak się będą pojawiały. No właśnie będę chciał nagrać tutaj, więc tu, o kurde. Zobaczymy się na dole. Okej. Tak dziwnie pracują. O. Tutaj jest pierwszy, a tamte ostatnie. Tutaj piękna okolica i tutaj właśnie niedaleko mieszka moja kuzynka. I tutaj właśnie się ta historia moja o wiatrakach tutaj się zaczęła. I oto w tym miejscu. I zacząłem do tej pory lubić wiatraki, tramwaje, ciągniki rolnicze, Ursusy, 60, 30. Ale najbardziej mi wiatraki odpowiadają. Tam piękny Vestas. Okej, no to tyle w tym filmiku. No to pozdrawiam wam. Cześć i czołem!